Sprawdźmy na początek, jak wygląda rozkład na czynniki pierwsze liczby sześć. Widząc po rozkładzie, mm, każda liczba, która będzie podzielna przez sześć, musi być podzielna jednocześnie przez dwa i przez trzy. I teraz weźmy największą liczbę trzycyfrową i sprawdźmy, czy jest podzielna przez dwa. No, nie będzie podzielna przez dwa, ponieważ ostatnią cyfrą nie jest zero, dwa, cztery, sześć, osiem. Jedna z tych cyfr musiałaby się tutaj pojawić, żeby dana liczba była podzielna przez, mm, przez, yy, przez dwa. Ale jeżeli tą liczbę zmniejszę teraz o trzy, bo wiem, że co trzecia liczba w szeregu liczb byłaby podzielna przez trzy, to po pierwsze widzę już, że ta liczba na pewno jest podzielna przez dwa, ponieważ ostatnią cyfrą jest szóstka, ale muszę jeszcze zobaczyć, czy jest podzielna przez trzy. I w tym celu należy dodać cyfry danej liczby. No i zobaczyć, czy ten wynik jest podzielny przez trzy. Jest podzielny przez trzy, a to oznacza, że cała liczba, liczba dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, jest podzielna przez trzy. Więc jeżeli liczba jest podzielna przez dwa, przez trzy jednocześnie, to oznacza, że liczba jest podzielna przez sześć.